Skutki strachu. Strach może prowadzić także do kłamstw. Ktoś, kto ma głębokie poczucie niższości, stara się przekonać wszystkich o swoim znaczeniu, chełpiąc się i przesadnie podkreślając własną wartość. Pewna dziewczynka ciągle coś zmyślała. Kiedyś w prezencie dostała Bernardyna. Sam miałem takiego psa. Uwielbiał mi się wpychać na kolana, a czynił to z gracją nosorożca. Otóż dziewczynka powiedziała sąsiadom, że podarowano jej lwa. Mama ją złajała. Mówiłam ci, że nie wolno kłamać. Idź teraz do swojego pokoju i przeproś Pana Boga, obiecaj mu, że odtąd koniec z kłamstwem. Dziewczynka poszła do siebie, pomodliła się i wróciła do mamy. I co? Zapytała mama. Przeprosiłaś Pana Boga? Tak, a Pan Bóg mi powiedział, że jemu też czasem trudno jest odróżnić lwa od psa. W kłopotliwym położeniu strach bywa powodem wstydu. W obawie przed zdemaskowaniem i utratą reputacji ludzie stają się głośni i ordynarni. Każdy, kto się znęca nad słabszymi, jest tchórzem. Rzekoma siła i bezwzględność są w nim podszyte strachem przed odsłonięciem własnej małości. Słowa zaczerwienić się opisują reakcję człowieka na ujawnienie czegoś, co nie przynosi mu chluby. Biblijna opowieść o kobiecie przyłapanej na cudzołóstwie to typowy przykład takiego zawstydzenia. Pewnego mężczyznę podczas bankietu posadzono obok uroczej damy, której wcześniej nie spotkał. Ponieważ wypadało bawić sąsiadkę rozmową, a żadne tematy się nie nasuwały, wskazał na kogoś, kogo znał, przy przeciwległym krańcu stołu i zapytał: Widzi pani tamtego człowieka? Owszem, odrzekła dama. Nienawidzę go. Ależ proszę pana, oburzyła się, to mój mąż i właśnie dlatego go nienawidzę. Nie każdy jednak potrafi tak łatwo wyplątać się z kłopotliwej sytuacji. Ale czym się różni normalny strach od nienormalnego? Normalny strach ma charakter fizyczny, a strach nienormalny, czyli niepokój, lęk, charakter psychiczny lub mentalny. Normalny strach wynika z czegoś zewnętrznego wobec nas, na przykład z wybuchu bomby albo z nadejścia tygrysa. Strach nienormalny, lęk wynika z czegoś wewnętrznego, z głębi naszego ja. Nie ma nic nienormalnego w strachu przed tym, co może się wydarzyć. Nienormalny lęk, typowy dla współczesności, jest powodowany przez to, co dzieje się w nas.